Zapraszam na nową kolekcję telefonów, część 19. No, czekaliście długo na część 19, ale przepraszam, że nie nagrywałem jakichś filmów, no bo jest szkoła już, no i niestety, no nie mogłem, ale dzisiaj mam czas. Bo część pierwsza, sezon drugi już będzie, jak będę już miał nowe, kolejne nowe telefony. No tutaj mam jakieś no, działające są. Tutaj w jednym nowym, w jednym drugim telefonie zapomniałem sprawdzić. A tego, tego, tego i tego dostałem wczoraj, a tego przedwczoraj. Dobra, pierwszy to Sony Ericsson P910i. O, takie coś ma, takie przyciski i zobaczcie, to wygląda jak telefon dotykowy i tutaj ma takie przyciski sobie, takie przyciski QWERTY. Taki śmieszny telefon zrobiony. I ten P910i ma SIM Locka z plusa. Ma baterię, ale nie wiem, czy on działa. Sprawdzę, bo ja załaduję go, ale zobaczę, czy działa. O, ma kartę SIM z plusa, z taką starą już. Takie kiedyś były. Aż jak zmienił logo numer 2, a teraz jest takie z kółkiem, czyli to jest to nowe. Najlepsze od 30 sierpnia 2021. To kolejny to jakiś Archos, nie wiem jaki to model, ale mam pierwszego Archosa w kolekcji, takiego nigdy nie miałem, ale on trochę wygląda do mojej Nokii 225 jakby podobny w sumie. Ja wam to pokażę, ale on jest podobny jakby do Nokii, tylko że on jest większy od mojej Nokii. Tylko że on jest większy od Nokii, ale na razie nie chcę pokazywać. Kolejny to jest LG E460. Dostałem go od takiego pana Rafała. Działa. Ma SIM Locka z Playa. Zaraz się świeci. I jakby jak się włącza, to takie kolory się podświetlają tutaj. O, jak Play widać, stary, stary animacja włączania Playa, stara, taka stara. O. Ładny nawet, fajny. O, i już się podświetla, bo tutaj jak się świeci przycisk. O. O, działa. Czekaj, bo tutaj musi się załadować. O, o, włącza się. O, o jest. Wszystko. No, działa. Działa. Kolejny to Nokia 3110. Nokia 3110. Marzyłem o takiej Nokii. Miałem mieć i trafiła. Tak naprawdę tego Sonego Ericssona, Archosa, Huawei'a i Motorola dostałem od pana Krzyśka, ten co Markowicza, ten co dawał mi telefony, jak pan wiecie. Tego Alcatela, te inne dawał mi Nokie. I tam były dwie Nokie, a tu mam jedną. Nokia 3110.
Też działa, ma SIM-locka z plusa, tylko że tu się nie będzie włączał plus, ale gdzieś jest taka aplikacja z plusa. Działa, o. Jak widzicie. O. Jak widzicie. Tu mam jakiegoś Huawei'a. Też od pana Krzyśka Markowicza. Jest rozbity, nie wiem jaki to model, niestety. A tego dostałem LG od pana Rafała. Tutaj mam kolejny telefon, ostatni od pana Krzyśka, którego dostałem. To jest ta taka Motorola C200, taka stara Motorola. Też nie działa, tu ma jakieś dwie naklejki, fajne. Tylko już, zobaczcie, stare wejście USB, ale chyba takie mam, nie wiem. Ale mam chyba do niego ładowarkę, ale nie, chyba nie mam, albo mam. Ale mam do innego, tylko że tamta mi się zniszczyła po prostu. Tu jest od niego bateria, zobaczcie. Taka już stara, popatrzcie, jaka stara ta ładowarka. Ma taki coś, tak żeby można trzymać jakiś bryloczek na bryloczek, coś takiego. A tutaj dostałem telefon od pana Bogdana, a jest to Alcatel, zapomniałem jak się nazywa, zaraz zobaczę. Czekaj, jaki to był Alcatel? Czekaj. Muszę tutaj otworzyć go. Zaraz otworzę ten telefon. O, mam. Tutaj. Co to, jak się ten Alcatel nazywał? O, wiem chyba. O, to jest Alcatel OT708. Zobaczcie, karta angielska karta z O2, bo to jest sieć komórkowa w Czech, z Czech, z Niemiec. A to jak to dowolnie. Z Czech, Niemiec, Francji jest taka Nokia N73. Dostałem od cioci Basi. Ona chyba działa, nie wiem, bo ona też ma kartę SIM. Tylko że... O. O, ma też kartę SIM, tak się przykleiła ta karta, zobaczcie. No tutaj jest karta z T-Mobile Orange, bo ona się przykleiła. Tak dziwnie, takie trochę dziwne sprawa, taka dziwna trochę sprawa. Bo on się przykleił, zobaczcie. Orange do plusa. No bo to jest karta z plusa i z Orange, bo one się jakby przykleiły. Z dziwnej sprawy. Trochę dziwne. Ciocia musiała chyba przykleić albo nałożyła dwie karty. Nie wiem, ale to chyba telefon będzie działał, nie wiem, zobaczymy.
Dostałem telefon, ten telefon dostałem od wujka Józka, jak wiecie, i on, ta Nokia działa i tamta druga, oprócz Samsung, dwa Samsungi, oprócz Philipsa nie działa. Oprócz tego Philipsa te cztery telefony działają, ta Nokia, tylko że jest rozładowana. I tak, no i ten Samsung, ta Nokia i tak, no i działały oprócz Philipsa, bo nie chciał się włączyć. Teraz włączamy kolejnego Samsunga. Dostałem go od pana Tomka, pamiętacie? Ale jak go dostałem, to jeszcze nie nagrywałem filmów, bo miałem szkołę, no i nie było czasu. No, zobaczcie, on działa. I jeszcze tam mam dwa Sony Ericssony, ale chyba nie wiem, czy działają. On działa, bo sprawdzałem, ładowałem go. A to jest VK Mobile. To trochę przypomina mi Samsunga serii SGH. Trochę mi to przypomina. Trochę mi go tak przypomina. Więc ma zniszczony drugi ekran. Nie ma antenki. Tu wejście USB ma zniszczone. Tutaj takie części ma. Tutaj ma kamerę, tutaj tutaj z tej strony. I patrzcie, jaki zniszczony. O, to jest mój drugi Siemens. Też dostałem tego, dostałem od pana Krzyśka, a tutaj od pana Bogdana ze Szkocji. On mi przywiózł telefony, bo u nas był na kilka dni u nas. Działa ten telefon. Chyba nie wiem, czy on działa, chyba, przepraszam. Przepraszam, on nie działa. Pomyliłem się, ale ma taką baterię. Podobny do C65 mojego, tego co dostałem od pani Ani. Nokia X2 dostałem od cioci Doroty i cioci i wujka Darka. No a to był telefon chyba cioci, ale nie pamiętam. Taka biała Nokia X2, taką samą mam, tylko że czarną od wujka Marka. Ale ten telefon chyba będzie działał, bo ja jeszcze nie ładowałem, ale ma ładowarkę, baterię i mam ładowarkę, bo sprawdzałem. To jest jakaś Nokia, nie wiem jaki to model. Napiszcie w komentarzu na przykład, jak tam śpiewałem, ale ja tam coś tam powiem. Jak tam śpiewałem 200 mam na blacie, puszczałem tą piosenkę, to można zobaczyć i tam wpiszę, czy komuś się podobało i tam można wpisać coś o telefonach. Bo tam mam uruchomiony komentarz. Tam można uruchomić, bo ja mam chyba zablokowane komentarze. No i tak, to jest ostatni, to Sony Ericsson dostałem od sąsiadki z bloków pani Reni mieszkalnych. I ja go mogę... I on chyba będzie, nie wiem, czy on będzie działał, też go naładuję. Nie jestem pewien, ale też jest fajny.
Też ma baterię, ale chyba będzie działał. Zobaczymy. Jak te niektóre z nich będą działały, no to ja dam na część sezon pierwszy z odcinka drugiego z sezonu pierwszy, z drugiego do drugiego sezonu. No bo mi się powiększa ta kolekcja, no i tak zrobiłem te sezony. Tak jak na przykład Myszol Ruiny, tak na przykład. On też tak zrobił. I bo on tam też ma tak dużo telefonów, no i on też tak zrobił. I ja też chcę tak zrobić, bo już też mi się robi i ja nie robię tych 24 i tych innych, bo to będzie za dużo i wolę przejść do tych innych. Dobra, dziękuję wam za oglądanie. Pa, pa.